Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W tym materiale opowiem o crafcie na przykładzie Arkany, ale nie będzie to film o tym, jak levelować poszczególne profesje, tylko o tym, jak wytwarzać najlepsze przedmioty już po wbiciu 200 poziomu. Na samym początku musimy wyposażyć się w set poddany craft. I ja mam już tutaj na sobie założoną czapkę, no to w zasadzie w tym przypadku okulary arkanisty, jest też klata, rękawiczki, spodnie, które są określone jako spodnie warzyciela. I w przypadku arkany jest to wyjątek, kiedy mamy dwa sety i to nie ma znaczenia, czy wyposażymy się w set warzyciela, czy w set arkanisty, czy wymiksujemy te dwa sety ze sobą. Bonus jest taki sam, czyli biegłość arkanistyczna i mamy tutaj plus 2 do jakości przedmiotów wytworzonych przez arkanistów. Do tego także mam na sobie buty i kolczyk. Kolczyk, który ma na sobie biegłość arkanisty i daje plus 5 do minimalnej jakości przedmiotów wytworzonych przez arkanistów. I to wszystko należy mieć założone na sobie, jeżeli chcemy przystępować do craftu danych przedmiotów, tak żeby one były możliwie jak najlepsze. I teraz tak, najprostszy sposób, aby wyposażyć się w taki set, no to oczywiście podejść do Factory. I wchodząc do Factory, klikamy sobie filtry, dodaj profit i tutaj wpisujemy hasło biegłość. Po wpisaniu hasła biegłość wyświetla nam się cała paleta perków, które są wymagane do profesji. I tak jak widzieliście, biegłość arkanisty i biegłość arkanistyczna. Biegłość arkanisty odpowiada za kolczyki i biegłość arkanistyczna odpowiada za cały set. I tak samo jest przy każdej innej profesji. Jeżeli natomiast chcecie pozyskać ten przedmiot w inny sposób, znaczy te przedmioty pod profesję, to tutaj radzę udać się na stronę nwdb.info i tam wpisać nazwę przedmiotu. I wtedy będziecie mieli na pewno aktualne informacje dotyczące tego, skąd się je pozyskuje, ponieważ to się może jeszcze wielokrotnie w grze zmienić i może być tak, że powiedzmy w ciągu jednego miesiąca, nie wiem, będą te przedmioty dostępne z dropa, z jakichś mobów, a za chwilę one będą niedostępne. Tak czy inaczej na pewno zawsze będą na Factory, ale ten drop skąd to pozyskać, czy to ze skrzynek z danej profesji, czy to właśnie z dropów, tam na tej stronie na pewno się dowiecie. Link do niej jest oczywiście w opisie tego materiału. Ok, mamy set, mamy kolczyk, no to teraz trofea. Trofea to są takie elementy, które umieszczamy w swoich domkach i żeby móc wytwarzać najlepsze przedmioty, musimy mieć aż 3 domki. Musimy mieć aż 3 domki i w tych 3 domkach rozłożyć sobie trofea. Ja mam, jak widzicie, wielkie arkanistyczne trofeum rzemieślnicze. No i żeby takie trofea pozyskać, no to tutaj znowu Albo musimy je wytworzyć, ale żeby je wytworzyć, to odeślę Was znowu do strony nwdb.info. Wpisujecie nazwę takiej trofki i potem przeklikujecie sobie receptę oraz materiały, które są potrzebne. I z tych materiałów, znaczy po kliknięciu w taki materiał wyświetli Wam się informacja, gdzie dokładnie taki materiał może wydropić. Ale jeżeli nie chcecie tych materiałów zdobywać, jeżeli nie chcecie ich kupować, chcecie kupić gotową trofkę, no to przejdźmy sobie do Factory. I tutaj wpisujemy trofeum rzemieślnicze. I mamy wszystkie trofea rzemieślnicze wyfiltrowane. Nas do tych najlepszych craftów interesują wielkie trofea. Tak jak widzicie, wielkie arkanistyczne trofeum rzemieślnicze, wielkie inżynierskie, przepraszam, kucharskie, płatnerskie, zbrojmistrzowskie. Wszystko zależy od tego, w jaką profesję sobie idziecie. Kolejną bardzo ważną rzeczą, no istotną w zasadzie w tej całej zabawie jest buff z miasta. Żeby móc crafcić te najlepsze przedmioty o najwyższym gear scorze, no to musicie mieć uruchomiony buff w mieście, w którym macie domek. W tym przypadku ja na Piaskobrzegach mam uruchomioną mądrość arkanisty i ta mądrość arkanisty pozwala mi właśnie na te najlepsze crafty. Jeszcze przez 56 godzin w Piaskobrzegach będzie uruchomiony, więc musicie sobie po prostu przeklikać i upewnić się, czy macie domek w jednym z tych miast. Ja domki mam w Jesienowieczni, Czarnej Łusce i Piaskobrzegach i jakoś tak się składa, że ta mądrość arkanisty zawsze gdzieś w którymś z tych trzech miast jest. Ostatnią, przedostatnią w zasadzie rzeczą będzie jedzenie. Jedzenie, które w moim przypadku wygląda w następujący sposób. Jest to słodki napar z dzikich jagód. I żeby wyszukać takie jedzenie, no to moi drodzy, musimy się znowu udać do Factory. Oczywiście możemy sobie takie jedzenie wytworzyć, no ale my idziemy drogą na skróty, czyli faktoria, jedzenie z premiami do profesji. I tutaj mamy pełną listę profesji. Ja wybieram sobie arkanę, najwyższy poziom i jest słodki napar z dzikich jagód. Mam zakupiony, więc zakupować już nie muszę. Dobrze. Kolejnym elementem będą materiały i różnorakie typy craftów, tak? Pozwolę sobie już jedzenie uruchomić, chociaż mam na sobie jeszcze 16 minut. Dobra, to niech tak już zostanie. I tutaj, moi drodzy, możemy tak naprawdę na wiele różnych sposobów te crafty sobie robić, ale my będziemy chcieli iść pod craft ze złotym skarabeuszem, aczkolwiek brakuje nam jeszcze jednego elementu, czyli lniany haft arkanistyczny. Lecimy po niego w takim razie.
Lniany, haft arkanistyczny. 125 sztuk potrzebujemy. Cena widać jest jaka jest. Nie jest to najwyższa cena, nie jest też najniższa. Dramatu w zasadzie nie ma, ale chyba będziemy musieli skupić cały rynek. No pech chciał, że akurat w trakcie nagrania będziemy wykupować wszystko. Ktoś tutaj widać bardzo polubił crafty w Arkanie, szczególnie pod inteligencję. No chyba nie puścimy po prostu wszystkich craftów, bo może materiałów z faktorii nam nie wystarczyć, ale kupimy tyle, ile się da za tę rozsądną cenę. Albo dobra, wiecie co? Żeby ten film nie był zbyt długi, po prostu kupmy tak, zapłacimy nieco więcej, ale to wszystko dla Was, niech tak będzie. Ok, crafty są różnorakie, tak? To my akurat zrobimy na złotym skarabeuszu, możemy robić crafty po prostu na zwykłych odłamkach, odłamki wiecznej ognistej laski, tak, jeżeli jest to ognista laska, przy innych craftach jest bardzo podobnie, szukamy tych odłamków, powiedzmy dla armorów różnego rodzaju, po to, żeby móc wybrać sobie, pod jaką cechę chcemy robić craft. Tak? Oczywiście to też nie jest tak, że my musimy robić te crafty pod jakąś cechę. Możemy sobie ruszyć pod crafty zwykłe, gdzie nie wybieramy ani cechy, określamy tylko jeden profit i to będą najtańsze crafty. Ale no, prawdopodobieństwo tego, że wyjdzie nam to, co chcemy, nie jest aż tak duże, jak w przypadku kręcenia ze skarabeuszami. I my właśnie w tym kierunku sobie pójdziemy. Doładujemy się jeszcze azotem, ponieważ to też jest nierozłączny element craftu, więc ja sobie klikam Ctrl C i lewy przycisk myszy na fiolkę zawieszonego azotu. W tym momencie moja pula azotu doładowuje się dokładnie o tyle, ile potrzebuję do maksa. I teraz tak, rękawica i tutaj wybieramy materiały. Wybieramy materiały, które są niezbędne do tego, aby móc wytwarzać przedmiot w przedziale 595-600. Jeżeli ja bym zmienił ten materiał tutaj na jakiś inny, na żaroskórek i widzicie, już mi te możliwe punkty wyposażenia spadają w dół. A nam zależy na tym, żeby tutaj pojawiło się 600 i żeby ten najniższy próg był możliwie jak najbliżej 600, po to, żeby ta szansa na legendarny przedmiot była jak najwyższa. I teraz tak, ja sobie wybieram cyk, pusty odłamek, rozkładający krzyk i mamy jeszcze azot. W tym miejscu chciałbym też dodać, że z całą pewnością te różne formy craftów, te różne sposoby na crafty, tak jak teraz przedstawiłem na zwykłych shardach, na zwykłych odłamkach, taki zwykły craft, na skarabeuszach, do tego mamy jeszcze na zegarkach crafty i z całą pewnością po wydaniu tego filmu pojawią się jeszcze jakieś inne możliwości krawcenia przedmiotów, ale jakaś taka podstawa, czyli set, jedzenie, trofki, poziomy, to wszystko zostanie takie samo. Po prostu te możliwości już w późniejszym etapie ich się pojawi więcej, ale ta podstawa raczej będzie zawsze taka sama, dlatego w tym filmie skupiamy się w głównej mierze na tej podstawie, tak? Co tutaj trzeba dobrać, czyli już mamy to wszystko załatwione, tak? Mamy sobie założony set razem z kolczykiem, mamy założone trofea, mamy buff z miasta, mamy odpalone jedzenie i mamy najlepsze materiały przy sobie. Kurczę, mamy tutaj na 5 craftów, to dokupmy jeszcze tych lnianych haftów, zróbmy to na 6 craftów, ponieważ tyle mam skarabeuszy. Film jak będzie nieco dłuższy, to nic złego się z całą pewnością nie stanie, a przynajmniej widzicie, jak to generalnie, jak ten proces przebiega, że trochę się tutaj biega, tutaj do stacji crafterskiej, troszeczkę podbiega się do faktorii, także podokupować tych rzeczy i emocje narastają. Tak, bo nie ma co ukrywać, craft może być bardzo fajnym sposobem na zarobek, ale trzeba pamiętać, że można też bardzo dużo golda stracić. Ja dla przykładu, crafcąc sobie klaty ciężkie, wydałem blisko 800 tysięcy golda na takie crafty, no i nie dostałem tego, co chciałem, więc można naprawdę stracić bardzo, bardzo dużo, dlatego pamiętajcie i róbcie to z rozwagą. Zrobimy sobie po 3 crafty. My robimy tutaj, wrzucamy pusty odłamek broni, żeby wrzucić otchłanne zestrojenie i do tego mamy jeszcze rozkładający krzyk, to jest też perk, który jest bardzo pożądany. To, co chcę otrzymać, jeżeli wypadnie legenda, to Keen, czyli ostrość, która zwiększa naszą szansę na obrażenia krytyczne. Sprawdźmy, czy coś się uda. Puszczamy. 3. Niestety mamy zwykłe epickie rękawice. Trzymajmy kciuki, żeby teraz chociaż jakaś jedna legendarka weszła. Zróbmy jeszcze tak z azotem. Ciach. Zjeżdżamy sobie na dół. Jest odpowiedni skarab. Pyk, pyk, pyk. O, dobra. I kolejne 3. Tak, mamy gniazdo na klejnot, bardzo duża szansa. Profit trzeci, bardzo duża szansa. Niestety nie w tym odcinku. I w taki magiczny sposób poszło nam, słuchajcie, na te crafty 50 tysięcy wydałem na Factory plus te materiały, które miałem na 6 craftów. I no, chciałoby się powiedzieć, że Że <laughs> chciałby się powiedzieć, że liczymy zawsze na ten efekt wow, czyli na tą legendę, na tą 600, no ale prawda jest taka, że to jest kwestia farta, tak? I nie zawsze to wychodzi. Niektórym na 3 crafty wejdą 3 legendy, niektórym na 30 craftów nie wejdzie żadna legenda, więc ja generalnie odradzam, jeżeli ktoś nie ma jakiejś płynności już w zarabianiu golda, to odradzam ten sposób zabawy, ale jeżeli ktoś tego golda ma już bardzo dużo, wie, jak tym goldem się bawić, to może być naprawdę bardzo dobry sposób na to, żeby tego golda pomnożyć. No i przy okazji troszeczkę dreszczyku emocji sobie dorzucić. Tak czy inaczej, bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film dla tych początkujących graczy będzie bardzo pomocny. No i widzimy się w kolejnym materiale albo na streamach na Twitchu, które regularnie są w poniedziałki, środy i piątki. Ale jeżeli w jakiś dzień by mnie przez przypadek nie było, no to takowa informacja ukaże się na pewno na Facebooku, YouTubie czy to na Discordzie i tam też te informacje o streamach, które mają się pojawić, z wyprzedzeniem są wrzucane. Tak więc polecam te miejsca. Dziękuję raz jeszcze i widzimy się w kolejnym. Cześć, cześć!